Oj, jaki ładny przysiad. Oj, jaki ładny przysiad. Oj, jaki ładny, jaki ładny. Oj, ale ładny przysiad. Czemu się robisz czerwony?
Zawstydzam.
Siemanko wam dzisiaj. Dzisiaj jesteśmy w moim samochodzie. Ze względu na to, że chcę coś nagrać jeszcze przed urlopem, a nie bardzo będę miał czas zrobić to w sposób taki jak dotychczas, więc mówię z samochodu. Także siemanko, witam w kolejnym odcinku i dzisiaj porozmawiamy sobie o rozgrzewce. Tak się składa, że jadę właśnie na swój trening. Dzisiaj są nogi. I a propos tego treningu, chciałbym Wam opowiedzieć o rozgrzewce ze względu na to, że ta rozgrzewka moja przed treningiem nóg jest trochę ciekawsza niż przed górnymi partiami. Ze względu na to, że pracuję teraz nad mobilnością w przysiadzie, trochę chciałbym ją poprawić. Rozgrzewka to jest temat traktowany bardzo mocno po macoszemu, a nie powinno tak być ze względu na to, że rozgrzewka działa cuda, jeżeli jest dobrze przeprowadzona. To znaczy, jeżeli jest mądrze skonstruowana, to w kwestii na przykład mobilności, braków mobilności, bardzo dużo rzeczy można poprawić już samą rozgrzewką. I o tym chciałbym dzisiaj zrobić filmik na podstawie tego, co ja robię na rozgrzewkę. Rozgrzewkę zaczynam klasycznie od czegoś, co przyspieszy trochę tętno. Aktualnie mam fazę na skakankę, więc od jakiegoś pół roku przede wszystkim na początek rozgrzewki siupam sobie. Zaczynam od stawów skokowych i tutaj mam taki zestaw rozciągań na stawy skokowe. Pierwszy z nich polega na przewróceniu stopy na bok i dociągnięciu ruchu poprzez skręt całego tułowia. Ciężar ciała powinien być rozłożony równo na obie stopy, nie tylko na tą, którą akurat rozciągacie. I rozciąganie możecie czuć nie tylko z boku stawu skokowego, ale może ono promieniować też na całą łydkę. Bardzo fajne rozciąganie dla ludzi ze stopami pronującymi. Zanim wrzucicie to do własnego treningu, proponuję sprawdzić sobie, jak Wam się przysiada normalnie, a później wykonać to rozciągnięcie po 5 do 10 razy na nogę i ponownie sprawdzić, jak się przysiada. Jeżeli jest poprawa, wrzucamy to do rozgrzewki. Kolejne ćwiczenie ma na celu rozciągnięcie prostowników palców i stopy i to robię sobie w dwóch wariantach. Najpierw opieram stopę grzbietem o ziemię na dużym paluchu. Pompującym ruchem dociskam zgięcie stawu skokowego do ziemi. Też 5 do 10 ruchów na nogę. Druga wersja, kładę stopę w ten sam sposób, ale na reszcie palców już i też pompującym ruchem dociskam zgięcie stawu skokowego do ziemi. Następnie zabieram się za rozciągnięcie achillesów i łydek generalnie, czyli opieram się o ścianę. W tym ćwiczeniu cała stopa ma przylegać do ziemi, czyli nie odklejamy pięty.
I również pompującym ruchem starać się maksymalnie pogłębić zakres ruchu ze zgięciem grzbietowym stopy. Akurat mam problem, w związku z tym czasem wykonuję nawet po 20 powtórzeń, a później jeszcze po 10. Następnie przechodzę do mobilizacji bioder i tutaj też miałem i mam zresztą dalej dość spore problemy. Zaczynam od rozciągania w siadzie w rozkroku. Kilka pompujących ruchów, przeważnie to jest 5 do 10 w każdej pozycji. Najpierw w rozkroku sięgam przed siebie, później do każdej ze stóp. Później wykonuję taką sekwencję. Uda ustawiamy pod kątem prostym do siebie. Kolana wyginamy tak jak na filmiku, również w taki sposób, aby stworzyły kąty proste. Nogi układamy w takie półswastyki właściwie. I teraz opiszę ruch, zaczynając od pozycji, którą mam na filmie, czyli wykonujemy 10 pompujących ruchów na lewą nogę. Ja wykonuję z reguły 10 do 15, ze względu na to, że tutaj właśnie z biodrami mam trochę problem. Następnie lewą ręką dociskamy lewe kolano do ziemi, a prawą ręką przyciągamy się do prawego kolana. Następnie otwieramy prawą nogę do pozycji rozkrocznej. Pięty powinny zostać w miejscu, nadal zachowujemy kąty proste w kolanach. Chwytamy za kostki, łokcie wpieramy w kolana i pompującym ruchem otwieramy mocno biodra. Z tym ruchem mam największy problem, więc tutaj wykonuję nawet do 20 powtórzeń. Później zmieniam stronę, czyli odwracam te półswastyki i analogicznie powtarzam sekwencję. Ponownie otwieram biodra, wykonuję kolejnych 10 do 20 pompujących ruchów, żeby otworzyć te biodra mocno. Następnie rozciągam czworogłowe i lędźwiowo-biodrowe, bo z nimi mam akurat największy problem. Przede wszystkim z lewym, dlatego na lewą stronę wykonuję więcej powtórzeń. Ustawiamy się w takiej pozycji jak na nagraniu i co jest najistotniejsze w tym rozciąganiu, ustawiamy się pionowo. Podciągamy spojenie kości łonowych do pępka i już w tym momencie najprawdopodobniej poczujecie mocne ciągnięcie z przodu uda. I przy tym rozciągnięciu wykonujemy pompującym ruchem pchnięcie biodrami w przód. Strasznie nieprzyjemne rozciąganie, ale działa. Poza tym, że ćwiczenia te są generalnie dobrą rozgrzewką, cała magia tych rozciągań, tych na staw skokowy, jak i tych, które pokażę za chwilę jeszcze, polega na tym, aby w skali takiego dyskomfortu, przyjmijmy sobie od 0 do 10, te rozciągania były dla Was nieprzyjemne na takie mocne 7-8. Dzięki czemu regularnie wykonując to w każdej rozgrzewce, macie pewność, że Wasze zakresy ruchu również się zwiększą. Dalej przysiady kozackie. I tutaj clue jest takie. Cała stopa, na której przysiadacie, ma pozostać przyklejona do ziemi, czyli nie odklejamy pięty. Kolano nogi, na której przysiadacie, musi zostać odwiedzione dalej niż palce stopy. I grzbiet powinien być maksymalnie płaski. Ruch jest na tyle głęboki, na ile jesteście w stanie zachować wymienione wymagania. Czyli schodzimy do maksymalnego zakresu ruchu, pompującym ruchem pogłębiamy zakres ruchu. I z tego również można wykonać sekwencję, mianowicie z kozackiego przysiadu robimy zwrot w biodrach, Starając się zachować tułów pionowo, nogę z tyłu maksymalnie wyprostowaną, staramy się podciągnąć spojenie kości łonowych do pępka, pompującym ruchem zbliżyć biodra jak najbardziej do ziemi. Dalej rozciągam sobie jeszcze tylko przednią taśmę i tylnią taśmę nóg. To znaczy nie rozciągam mięśni grzbietu, ze względu na to, że i tak mam je dość słabe. Zwróćcie uwagę, że cały czas mówię, że u mnie i dla mnie i tak dalej. Chciałbym uczulić, że to nie jest jakiś zestaw dla wszystkich. Owszem, część ćwiczeń na pewno będziecie mogli sukcesywnie zaaplikować do swojej rozgrzewki, ale generalnie zwróćcie uwagę, że to jest coś, co ja dobrałem pod siebie, pod swoje wady, pod swoje braki. Więc nie małpujcie bezmyślnie, tylko starajcie się zawsze wykminić coś swojego. Rozciągam jeszcze taśmy boczne. Najpierw ręce wystawiam wyprostowane nad głowę, spojenie kości łonowych podciągam do pępka i pompującym ruchem wykonuję skłony na bok. Później dłoń zakładam między łopatki, drugą ręką dociągam łokieć i robię skłon w stronę, w którą ciągnę łokieć. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. I również pompującym ruchem rozciągam. Jako że prawą stronę mam mocniej skróconą niż lewą przez lata jazdy na deskorolce, więcej powtórzeń wykonuję na stronę prawą niż na stronę lewą. Jako że jestem klasycznym klatkowiczem, mam posturę goryla, to znaczy skróconą klatkę piersiową i generalnie przód, a rozciągnięte plecy. Rozciągam również w rozgrzewce mocniej klatkę piersiową, dokładnie w ten sposób, czyli dłoni zakładamy za potylicę, palcami daleko pod samo ucho, tak żeby nadgarstek utrzymać też prosty. Pompującym ruchem odwracam się jak najdalej od swojego łokcia. Dobrze jest to porozciągać przed treningiem, o wiele łatwiej się wtedy wykonuje ruchy typu chociażby overhead, o których za chwilę. No i teraz przyjemności świata całego, czyli aktywizacja pośladków i dolnego trapeziusa. Jeśli chodzi o aktywizację pośladków, no to tak jak widać pozycja nasikającego pieska, to znaczy dłonie kładziemy pod stawami ramiennymi, kolana ustawiamy na szerokość dłoni, mniej więcej pod stawem biodrowym, kąty proste w stawie biodrowym, kolanowym i skokowym i unosimy nogę w taki sposób do góry, aby wasza rama, czyli tułów, pozostał równolegle do ziemi, a żeby między prawym a lewym kolanem uzyskać kąt prosty. No dupa piecze niesamowicie, spróbujcie sobie przytrzymać to dobrą chwilę. Aktywizację pośladków łączę z aktywizacją dolnego trapeziusa, mięśniem, który odpowiada za ściągnięcie łopatki do tyłu w dół, czyli część wstępująca mięśnia czworobocznego. Siadamy sobie na piętach, tak jak na filmie. Spojenie kości łonowych podciągamy do pępka, łopatki ściągamy do tyłu na dół, żebra powinny być pociągnięte ku dołowi, czyli domykamy żebra i unosimy ramiona do literki Y kciukiem zrotowanym za siebie. Jeżeli dobrze wykonacie to ćwiczenie, to powinniście czuć pieczenie pod łopatkami. Jeżeli będziecie czuć, że puchną kaptury, to znaczy, że łopatka jest nieściągnięta, a jeżeli będziecie czuć odcinek lędźwiowy kręgosłupa, to znaczy, że brzuch i tyłek jest nienapięty, czyli jest źle. Następnie po wykonaniu uprzednio paru krążeń ramionami i łokciami zabieram się za rozciąganie rotatorów, ze względu na to, że zajmuję się ostatnio dwubojem, no i pod zarzut dobry przysiad z przodu jest niezbędny. W związku z tym najpierw rozciągam sobie rotatory, czyli kładę sztangę na ramionach, staram się utrzymać maksymalnie proste nadgarstki. Przy ściągniętej łopatce wypycham łokcie na przemian raz jeden, raz drugi, później oburącz, wypycham łokcie jak najwyżej. Dalej sztangę kładę na barkach, również zachowując proste nadgarstki, ściągniętą łopatkę na przemian wypycham łokcie, później oburącz. Dalej zakładam sztangę na ramiona, schodzę sobie jeszcze do przysiadu, podobnie dociągam sobie łokcie do góry przy ściągniętej łopatce. No i teraz końcówka tej takiej rozgrzewki właściwej, czyli przed rozpoczęciem wykonywania lżejszej wersji ćwiczeń, które będę robił w treningu. Robię sobie jeszcze 5 przysiadzików z przodu z samą sztangą, 5 przysiadów z tyłu i na koniec wisienka na torcie tej rozgrzewki całej, czyli przysiady overhead. I tego wykonuję sobie 5 serii, zaczynam od chwytu rwaniowego. Co serię zwężam po prostu uchwyt, wykonuję maksymalnie 1 do 3 przysiadów, nie więcej. Za to staram się zachować jak najlepszą technikę. W pierwszym chwycie rwaniowym próbuję też robić sobie wyciskania zza karku. Powiem szczerze, że to jak na razie przynosi najlepsze efekty, jeśli chodzi o moją mobilność. Do niedawna wyglądało to tragicznie, na tyle, że nie pochwaliłbym się tym nikomu, bo naprawdę nie było czym. Teraz te wyciskania już tak powiedzmy, że całkiem nie gorzej wyglądają, więc mogę się tym pochwalić. A jeśli chodzi o tą pozycję najwęższą, to do niedawna nie byłem w stanie w ogóle zejść z tak wąskim chwytem do przysiadu. Już nie wspomnę o tym, żeby posiedzieć sobie w tej pozycji.
W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Oczywiście pytania w komentarzach albo na fanpage'u. Subujta, lajkujta i w ogóle szerujta, czyli wiadomo, będę bardzo wdzięczny za promocję kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro i siła.